W lipcu 2011 roku zakończona została realizacja inwestycji pod tytułem Budowa kanalizacji w Lubrańcu i przydomowych oczyszczalni na terenie gminy. Projekt był współfinansowany ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013 w ramach działania Podstawowe usługi dla gospodarki ludności wiejskiej. W wyniku jego realizacji wybudowano 34 przydomowe oczyszczalnie ścieków na terenach wiejskich gminy Lubraniec w miejscowościach Czajno, Skaszyn, Smogorzewo i Robinowo oraz kanalizację sanitarną i deszczową w mieście Lubraniec w ulicach Nowomiejska, Kwiatowa, Staszica i Kasprowicza wraz z odtworzeniem nawierzchni ulic po robotach kanalizacyjnych. Dzięki temu projektowi poprawiła się w znacznym stopniu infrastruktura techniczna gminy. Likwidacja zbiorników zbieralnych i zastąpienie ich przydomowymi oczyszczalniami oraz systemem kanalizacyjnym podniosło jakość i poziom ochrony środowiska w mieście i gminie. Teraz przyszedł czas na etap trzeci.
Ta inwestycja kosztuje nas około 6 milionów złotych, gdzie otrzymaliśmy dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej i w tym roku chcemy zakończyć ten trzeci etap. Obejmuje on budowę kanalizacji w ulicach Świętej Anny, Józefowo, ulica Radziejowska i Ogrodowa. Można będzie powiedzieć po zrealizowaniu tej inwestycji, że miasto Lubraniec prawie w 100% byłoby skanalizowane. Pozostanie nam tylko do skanalizowania jeszcze ulica Słowackiego i Świętego Józefa, gdzie na tą inwestycję został złożony wniosek do Urzędu Marszałkowskiego o środki unijne. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie dojdzie do podpisania tej umowy i wtedy zakończylibyśmy budowę kanalizacji w mieście Lubrańcu w roku 2014-2015.